Szukasz pomysłu na szybką, prostą i bardzo smaczną zupę? Cześć, zapraszam Cię na taki polski klasyk, czyli zupę pomidorową z ryżem. Taką zupę możesz przyrządzić na rosole, na przykład z dnia poprzedniego albo po prostu na bulionie warzywnym. Rozpuść masło z odrobiną oliwy lub oleju, dodaj pokrojoną cebulę i smaż 4 minuty. Następnie wrzuć posiekany czosnek, wymieszaj i smaż 30 sekund. Następnie dodaj pomidory w puszce, a kiedy się zagotują, to dodaj koncentrat pomidorowy i dobrze przemieszaj. Przesmaż pomidory z koncentratem około minutę. A następnie wlej czysty, przelany przez sitko rosół albo bulion. Dodaj sól, pieprz, cukier, zioła prowansalskie albo oregano oraz słodką paprykę w proszku i dobrze przemieszaj. Zagotuj zupę, a potem zmniejsz ogień i gotuj 10 minut. Po tych 10 minutach dodaj przepłukany ryż i gotuj według instrukcji na opakowaniu, zwykle 15 minut. Na koniec dodaj śmietankę 30% i posiekaną natkę pietruszki. Smacznego!